Rynek kryptowalut krwawi ponownie po tym, jak sam Bankman-Fried uklęknął przed CZ-em. CZ pokazał mu, gdzie jego miejsce. Cześć, w samo południe zaczynamy kolejny Newsflash. Newsflash, czyli najszybsze w Polsce wiadomości ze świata kryptowalut, technologii blockchain. Oczywiście dzisiaj będzie dużo jednego tematu. Wiadomo, co się dzieje na rynku. Chyba każdy z Was wie. Zaczynamy wiadomości. Przełączamy sobie stronę i zobaczmy, co się dzieje. Zaczynamy od tego młodego, gniewnego, który jeszcze niedawno rozstawiał wszystkich po kątach. Chciał kupować JP Morgany i Goldman Sachsy, a się okazuje, że jednak pojedzie do Niemiec na Sachsy. Słuchajcie, <laughs> na razie nie jest to potwierdzone, jest to tylko list intencyjny, ale FTX być może było tam bardzo grubo w księgach i cała ta Alameda Sreda, że zostanie kupiony przez Binance'a. No niestety ukląkł na kolano sam Bankman przeklęty, no bo skończyło mu się siano, no najkrócej mówiąc, i CZ musi mu dupę ratować, także zobaczcie tutaj, tak. On tutaj dużo rzeczy podawał na swoim profilu, ciekawe, czy nie zostały pousuwane. Przypominało się, można powiedzieć, deploying more capital i tego typu rzeczy. Bardzo mocno się to pozmieniało. No, możecie na jego profilu poczytać różne, tak, tutaj wracamy, ratujemy Voyagery, bajery, numery, a się okazało, że król jest nagi. A z kolei Coinbase, i tutaj trzeba też dodać, artykuł jest o Coinbase, ale tak samo powiedział Tether. Coinbase potwierdza, że nie ma żadnej ekspozycji na FTX-a, gdy cena tokena FTT spadła o 75% w ciągu 12 godzin i mówi o tym, że Coinbase nie będzie, sam Brian Armstrong mówi o tym, że Coinbase nie będzie jak FTX. No i Amerykanie tracą pieniądze od, <laughs> jak on to określił, overseas blow-ups. Cena FTT spadła o 75%. Tu jest dosyć ciekawy schemat, nie? To jest dosyć ciekawy schemat, który opublikowałem na swoim profilu. Niech ja tylko to znajdę. No to też memy są po prostu mistrzostwo świata. <laughs> Nie wiem, czy oczywiście oryginalnie to był Elon. Gdzie to było? O, tutaj proszę bardzo. Tu jest cały, cały model biznesowy. No to jak to się mówi, co może pójść źle, tak? Co wam to przypomina? Pytanie do was. Co wam to przypomina? Czy to wam nie przypomina jakichś różnych dziwnych innych instytucji? Niestety rynek kryptowalut jest pełen patologicznych mechanizmów, które dawno zostały zabronione, bo zostały przetestowane na rynku tradycyjnym.
No i teraz okazuje, Binance ma kupić FTX, ale tak jak już mówiłem to wcześniej, jest to tylko list intencyjny, nie zostanie to potwierdzone. Zobaczcie, aby chronić użytkowników, podpisaliśmy niewiążący, to są słowa klucz, non-binding letter of interest, czy jak to tam się nazywa, tak? I mamy taką intencję, to są słowa klucze, aby w pełni zakupić FTX-a i oczywiście zobaczcie, liquidity crunch, czyli jest problem z płynnością. Prawda jest taka, że jeżeli jest bank run, to nawet firmy, które mają, wiecie, jeżeli ktoś inwestuje pieniądze, to czasami, ja tu nie bronię FTX, ale czasami nie można tak wycofać, tak? Oczywiście banki w teorii powinny być zabezpieczone, ale wiadomo, jak wyglądają banki. Także tutaj jest bardzo ważne i to są te słowa klucze właśnie. Non-binding, czyli niewiążący, to jest taka deklaracja. Tak, ja się deklaruję, że z tobą wypiję. No, tak mniej więcej to wygląda. Zobaczymy, czy Changpeng przejdzie. Oczywiście, jak to się mówi, Bankman jest już na kolanach bez gaci, no i teraz musi się zgodzić na wszystkie warunki, które postawił mu CZ. A CZ tutaj triumfuje i podzielił się dwiema wielkimi lekcjami po tym, jak tutaj nastąpił problem z płynnością na FTX-ie, tak? Dwie wielkie lekcje, tak? Zobaczcie. Nigdy nie używaj tokena, który stworzyłeś jako zabezpieczenie. No oczywiście to jest oczywista oczywistość, jak to mawiał prezes. I nie pożyczaj, jeżeli prowadzisz kryptobiznes. <laughs> Nie używaj kapitału efficiently, tak, miej dużą rezerwę, tak. No, Binance nigdy nie używał BNB na zabezpieczenia i nigdy nie wziął żadnego długu, no bo tam wujkiem CZ jest wysoko postawiony oficjel z Komunistycznej Partii Chin i tak dalej. Ale to jest swoją drogą, wiecie co ciekawe, bo to jest swoją drogą ciekawe z racji tego, że wszystkie przecież Alamedy, FTX-y dostają kupę kasy, finansowania od i zewnętrznych podmiotów, sprzedają swoje udziały, a jednak to co tam, przepraszam, woda dziwki koks, czy no nie wiem, nie rozumiem tego. A tutaj zobaczcie, też Ergorg mówi o tym, że zobaczcie, ciąg dalszy drama, Alameda prawdopodobnie zaliczyła rekta, wtedy co Three Arrows Capital oczywiście, a ratowali się środkami FTX-a, czyli po prostu trupy z szafy się wysypują, jeszcze nie wiadomo, ile się tych trupów wysypie, tak mieli ratować, się okazuje, że król jest nagi, także wiecie. Pamiętajcie, w internecie jest bardzo dużo ściemy, to dotyczy różnych tam ludzi, bardzo często mówią wam, że jest to multimilionerami i w ogóle to wszystko jest jedna wielka bzdura. Zresztą to pamiętacie takiego Kruszwila słynnego, tak, samochody na pokaz, wypożyczenia i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszych czasach naściemnianie ludziom, wypożyczenie sobie Lambo czy Ferrari i pokazanie, że o, jaki to ja jestem i tak dalej, czy wycieczka do Dubaju. No, pamiętacie te słynne takie zdjęcie z samolotem, gdzie gość miał deskę klozetową, nie? No pamiętacie, nie? Także weryfikujcie. Don't trust, verify.
A na Bliskim Wschodzie, słuchajcie, i w Azji, i w Afryce uruchomione zostało, czy właściwie zostało uruchomione Stowarzyszenie Blockchaina dla Bliskiego Wschodu, Azji i Afryki w samym Abu Dhabi. Oczywiście Zjednoczone Emiraty Arabskie. No i w tym stowarzyszeniu mają być liderzy tacy jak Binance, Crypto.com i największe kryptogiełdy w tym regionie. Także tutaj też budują. Oczywiście powstaje to stowarzyszenie w wolnej strefie ekonomicznej, tak, w Abu Dhabi, tak, i dalej mają rozwijać ekosystemy blockchainowe i kryptowalutowe. No i to jest bardzo fajna, bardzo fajna informacja. Przechodząc sobie dalej, Bitcoin to nadzieja dla Libanu, mówi Saylor. Oczywiście Michael Saylor ostatnio tak jakoś cicho, nie wychyla się. Ostatnio teraz Bankman przejął tutaj, bo mówili, że kiedy Saylor. Były szef MicroStrategy określił pierwotną kryptowalutę jako nadzieję dla Libanu. Na poparcie swoich słów Saylor przytoczył artykuł CNBC o hiperinflacji w Libanie. No cóż, tak się kończą brudne fiaty, gdzie się drukuje. No i słuchajcie, okazuje się, zobaczcie, waluta straciła 96% w stosunku do dolara, banki zawiodły, tylko że amerykański dolar w ciągu XX wieku i teraz XXI też stracił 90 ileś tam procent swojej wartości. No cóż, dodruk, no przecież to jest niedobre o tym mówić, to w ogóle niepodobna. Dodruk pieniądza i rozdawnictwo to w ogóle nie ma wpływu na inflację. To jest putinflacja, znikonflacja i tam jeszcze jakieś inne flacje. Stany Zjednoczone roszczą sobie prawo do prawie miliarda dolarów w bitcoinach Silk Road. Ostatnio jakiś gość w puszce od popcornu trzymał klucze handlową na Silk Roadzie. Okazuje się, że zajęli. Zajęli oni między innymi w listopadzie zajęli 50 tysięcy, teraz zajęli ileś tam, tam ktoś podawał, że ponad 3 miliardy dolarów. No i teraz Amerykanie roszczą sobie prawo do miliarda, tak? Słuchajcie, przeszukali. Poszukiwanie tych zaginionych bitcoinów trwały 10 lat. No, cóż można powiedzieć, no, jak się trzyma seedy w klucze, a zresztą ja to mówiłem wielokrotnie, słuchajcie, kryptowaluty są odporne na atak od strony internetu. Jeżeli ktoś przyjdzie wam fizycznie, no to z akumulatorem na jajach jeszcze nikt nie kłamał i tu nie ma co jakieś tam fanatyki kregu, wariatu, co tam od influ innych i ach, och, to nie ma co robić, bo ja mówię, zacznijcie od siebie, bo tam kwity też są. No. Nadchodzi odwilż dla Robinhooda i Coinbase'a. Słuchajcie, okazuje się, że zima może się kończyć, ale analitycy są pewni usług subskrypcyjnych platform, nadchodzących produktów i solidnej bazy użytkowników. Czyli wygląda na to, że po słabym, słabym kwartale teraz będzie generalnie wzrost. Zobaczcie, w październiku aktywność wzrosła o 7%, tak mówi nam DappRadar. No i teraz mówią, że będzie chyba wiosna. No i na końcu przechodzimy sobie do kryptowalut. Wachlarz nie wytrzymał, no taki bankman, że aż mnie tutaj wachlarza popsuł, ale jak widzicie, zatrzymaliśmy się. Zobaczcie, tu jest ten wyznaczony dołek.
I praktycznie żeśmy ten dołek przetestowali. Oczywiście na Twitterze niektórzy tam już swoje tweety wczoraj twierdzili, że jest hossa, lecimy, nie spadnie, teraz się jakoś rakiem wycofują, zapiekanki sprzedają. Także generalnie tak to właśnie wygląda, szczekają w internecie, ale zobaczcie, dotknęliśmy tego samego poziomu co wcześniej. Czy to jest ten ostatni spadek? Tutaj cały czas mówiłem, że może być jeszcze jeden spadek, przetestowanie. Zobaczymy, zobaczymy. Ja powiem szczerze, dla niektórych może być to okazja. Niektórzy wieszczą już od razu, że będzie za chwilę tutaj o tu, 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 tam jeszcze jakbyśmy zjechali, tak, to w ogóle będzie spadać, spadać, druga noga, trzecia noga i się gdzieś o tu w tym rejonie zatrzymamy. Czy tak będzie? Niech każdy sam zdecyduje. Pamiętajcie, stare przysłowie góralskie mówi, że saper myli się tylko raz, a analityk myli się ciągle. A na reszcie rynku kryptowalut oczywiście wszystko wygląda dokładnie tak samo. Wszystko pociągnęło, wszystko na czerwono, Bitcoin, dominacja Bitcoina wzrosła, no bo wiadomo, alty w dupę dostają, ETH spada, wszystko spada. Zobaczmy sobie jeszcze euro USD, proszę bardzo, powróciło, dolar traci. Złotówka zyskuje do dolara, zyskuje, chociaż euro troszeczkę zaczęła tracić do euro i do funta, tutaj bardziej boczniak od kilku dni. Zobaczmy jak DXY tutaj traci. No zobaczymy, jak wybory właśnie trwają wybory w Stanach. Zobaczmy jeszcze złoto, złoto do góry, srebro do góry i miedź też można powiedzieć do góry. Tyle. Słuchajcie, cóż, wczoraj był live, nie było wczoraj newsów, wczoraj był live z Anią Weber, z Weber, przepraszam, bo to jest, zawsze się tu mylę. Oczywiście w temacie konferencji Next Block Expo w Berlinie, na której ja osobiście niestety nie będę, ale dużo osób ze świata krypto będzie, także możecie spokojnie tam pojechać. Dzisiaj wieczorem news, zobaczymy jeszcze, czy będzie. Tyle się dzieje, że może zrobię Wam live'a. No i co? Kolejne odcinki na kanale już niedługo. Z mojej strony to tyle. Dzięki. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i cześć.